Niesamowite smaki na kanale naszym widać. Testy jedzenia każdy dniem. Hej, kliknij suba, spróbuj z nami.
Witam gościu, dziś będę testował rogaliki od siedmiu Days i Chipicao, zostaw subę i zaczynamy. Inne testy już się nagrywają spokojnie. Chipicao o smaku czekoladowym. Jakiś gruby, ale to dobrze, bo będzie miał dużo w sobie czekolady może. A teraz siedem Days o smaku taki sam, czyli czekoladowy. Mi wydaje się, że on jest jakiś większy od Chipicao, ale nie wiem, patrzę. Dobra, testuję. Teraz testuję Chipicao. Rogalik jest dobry, ma w sobie w sumie dużo czekolady, a ta czekolada jest słodka, nie jest smak dla mnie, ale czasem mogę zjeść, dobre dla dzieci będzie. Zjem jeszcze, może coś powiem. Tak jak mówiłem, rogalik jest dobry, ani nie jest stary, nie rozwala się. Dobra, teraz testuję siedem Days. Kurde, jakiś dziwny, bo ten rogalik nie ma smaku według mnie. Zjem jeszcze trochę, bo nie miałem jeszcze czekolady. Czekolada jest taka sama jak w Chipicao, chyba była zrobiona w takiej samej fabryce, bo smakuje tak samo. Moim zdaniem nie ma różnicy, ale wybrałem Chipicao niż siedem Days, nie wiem dlaczego, może to dlatego, że Chipicao to mój smak z dzieciństwa, ale siedem Days też jest dobre, ale wolę Chipicao. Dobra, to na tyle, do zobaczenia do kolejnego odcinka albo na moich live, trzymajcie się.